Miałem dziś uruchamiać piec. Ciśnienie widzę, że nie zeszło na zegarze, więc jest dobrze. Sucho, sucho, sucho. Tu wszędzie, gdzie dotykałem, sucho. Wszędzie sucho. No i dobra, elegancko jest. Wszędzie jest sucho. Miałem dziś uruchamiać piec, ale nie będę go uruchamiał, bo uruchamiać piec i tą blachę docinać do tego skosu. Ale to są rzeczy, które mogą poczekać. Dzisiaj złapałem bakcyla na przygotowywanie yy, pod płytę fundamentową podłoża. Koparkowy za godzinę będzie, piach za godzinę przywożą, stal dziś albo jutro przyjeżdża, także złapałem bakcyla na to i będę robił prawdopodobnie na dworzu. Tylko po, pogoda jest nie za ciekawa, bo dopiero padało co chwilę. Teraz się przejaśniło i boję się, że z moim szczęściem, jak zrobimy ten wykop, czyli zdejmiemy humus i tak dalej, to że z moim szczęściem, jak pierdolnie deszcz, to tu będzie staw w tym dole, tak jak było w miejscu chałupy. Ale teraz muszę ponabijać kołki, żeby zaznaczyć, gdzie on ma kopać, jak przyjedzie. Gdzie ja mam ten znacznik? Jest. Mam te znaczniki, więc muszę dalej wbić, yy, wbić sobie, kurna, kawałki łaty, tu, tu, tam, tam, sznurki poprzeciągać, żeby było wiadomo, gdzie ma kopać. Że sznurki sprayem pomaluję po, po trawie, tak, żeby było mniej więcej wiadomo, gdzie on ma kopać, plus tam trzydzieści centymetrów, żeby mi zabrał. Na to, żebym szaluneczki sobie zrobił. I tyle. Wybieram trzydzieści centymetrów humusu, czy trzydzieści pięć, w zależności jak się będzie brało, i w to miejsce idzie piach do zagęszczenia i na tym będę posadawiał płytę fundamentową. Myślę, że będzie na ubitej ziemi, myślę, że będzie leżało. Nie powinno nic się z tym dziać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kurczę, nie wiem, czy ja sobie ten garaż nie za blisko budynku stawiam, bo chciałem tutaj jeszcze przy budynku później wiatę zrobić na samochód. I widzę, że jak zrobię wiatę na samochód i ten garaż postawię, to tu mam bardzo wąsko przejazdu. Gdyby kiedyś coś tam z tyłu, żeby coś dojechało, z czymś, nie wiem z czym, nie planuję nic, ale gdyby coś, to blokuję sobie przejazd na tył. A mógłbym się odsunąć, nie wiem jak ja to rysowałem, że ja to zgłaszałem w taki sposób, tylko teraz bym musiał na wydrę pójść. Tu mam róg i mam raz, dwa, trzy, dobre cztery i pół metra do granicy działki. Gdzie moja, moja granica działki jest jeszcze gdzieś tu dalej, bo jest w rowie praktycznie. Czyli na dobrą sprawę mógłbym się przesunąć o dobre półtora metra w tą stronę. Nawet o dobry metr. Jakbym się przesunął, to jest raz, dwa, maksymalnie mogę być trzy metry od działki. I teraz albo to robię na wydrę, bo jest już Koparkowy załatwiony, piach jest załatwiony i wszystko. I przesuwam się o ten metr w tą stronę. I dopiero robię zgłoszenie, co jest, kurde, mówię, na wydrę zrobione, bo nie ma możliwości się przesunięcia, żeby tego nie zmienić w papierach, tak? No takie mamy popieprzone przepisy. Pierdzielnik na samochodzie, że zamiast robić w środku, to ja teraz będę robił tu, na zewnątrz. Najbliżej jak się idzie. Kurwa, nie zaczepi się teraz. Jezu. No jasny gwint. Co jest? Miarka uszkodzona jest. Żywica. I się skleiło. O Jezu, ja tu mam pięć metrów. Pięć i pół nawet. Czyli dwa metry mógłbym się przesunąć. Przesuwam się. Zgłoszenie zrobię później, to, tą decyzję wymówię. Zrobię drugie zgłoszenie i tyle. Tak jest. Jedziemy z koksem. Jak mi kur na tego nie uznają, to dopiero będą jaja. No bo będzie chyba widział, gdzie kopać. Lepszy by był pomarańczowy albo czerwony, albo zielony na zielonej trawie to... Ale ładnie widać. Będzie wiedział, gdzie zabierać. I tak mierzę i dumam, że teraz mam jeszcze po linii prostej cztery sześćdziesiąt. To mógłbym spokojnie jeszcze pójść. Bo ja im bardziej idę tu w linii prostej, chodzę od tamtego, bo ucieka mi ogrodzenie też automatycznie po skosie. To jeszcze bym mógł spokojnie z metr na trzy sześćdziesiąt pójść. Mam cztery sześćdziesiąt teraz. A nawet jeszcze te sześćdziesiąt centymetrów w tamtą stronę. Kuźwa, jeszcze raz będę znaczył. Ale jak już przestawiać, to może przestawiać tak, żeby mieć wygodnie. No i tak metr już zyskałem, to i tak jest dużo. Tak mi się wydaje. Jeszcze sześćdziesiąt centymetrów w tą stronę. Dwie kreski bym zrobił tu. To by były te zewnętrzne, wewnętrzna i zewnętrzna. Zaraz. Jeszcze jedna miarka jest potrzebna. Pójdę jeszcze sześćdziesiąt w tą stronę. I cztery dwadzieścia. O, to z osiemdziesiąt mógłbym pójść jeszcze. I będę od granicy działki spokojnie jeszcze z jakieś cztery metry.
Także się przesuwam jeszcze, bo widzę, że jeszcze mało jest. A ja mam gdzie. Wykop pod garaż zrobiony. Teraz następuje utylizacja ziemi. A ja w międzyczasie zrobiłem sobie... Kurde, bo ta ziemia się nosi w buciorach. A ja w międzyczasie założyłem kinkiet i lustro w łazience. Tadam! Tak tylko, aby było. Jest, jest. Jeszcze kabina, wanna i grzejnik. I tu jest sto procent, sto procent zrobione. I oczywiście było zgrane tak, że miała przyjechać fura ziemi, fura piachu do zasypu i ten koparkowy, który mi tu robi, miał rozgarnąć tą ziemię. Czyli wykiprowaliby do środka, resztę by rozgarnął. Ale jakby to nie było u mnie, że coś się musiało zesrać, to nieporozumienie powstało między szefem firmy a kierowcą firmy, który piach przywozi, i piach będzie za godzinę, a on już praktycznie kończy. Czyli nie będzie godziny siedział i czekał, aż piach przyjedzie. Będę łopatował niestety. Jest piasek. Co? Zaraz, niuniu. Wjechał mi tu i ładnie wysypał, rozciągnął. Tu ja tylko muszę na brzegi to rozgarnąć. Tam już wczoraj trochę rozrzuciłem. Dziś rozrzucę tu, ale jakie w piachu mam te. <laughs> Płyta betonowa. Tam trelinka leży koło tych. Trelinkę znalazłem. Nie wiem, gdzie oni to kopią, że w piachu trelinka i płyta betonowa. Myślę, że będzie trochę za dużo. To się rozgarnie, ale chociaż jak to się rozgarnie na boki, to prawie że zniknie. I byłem załatwiać papiery, wiecie, żeby posadowić ten garaż, przesunąć go te tam kawałek. Baba mówi, że ja go o dwa metry przesunąłem. Jakie dwa metry? Kurde, nie wiem, jak ona to przeliczyła. W każdym bądź razie do urzędu iść coś załatwić u nas to jest po prostu szok. One są wszystkie obrażone, że ty od razu przyszedłeś i że ona musi podnieść dupę ze stołka i coś załatwić. Przecież ja tylko posadowienie przesunąłem w tą stronę. Wszystka, cała, cała dokumentacja, którą złożyłem rok temu, u nich przecież została. I wiecie, no i mówię, że ona mówi, że muszę złożyć to, muszę złożyć to, muszę złożyć to, muszę złożyć to. Ja mówię, no ale tak, no ale mówię, przecież ja te wszystkie dokumenty złożyłem, to wszystko u was jest. Ona mówi, że tamte dokumenty są nieważne, trzeba muszę nowe złożyć. Mówię, mówię, proszę pani, nieważne to jest to, że ja posadowiłem budynek i ten rysunek z budynkiem. Mówię, nową mapkę wam daję, na nowej mapce jest narysowany nowy, nowe posadowienie, a mówię, przecież tamte wszystkie zgody, wszystkie zezwolenia, wyciąganie mapek geodezyjnych i tak dalej, przecież wszystko zostaje to samo. Mówię, to po co ja mam to jeszcze raz iść robić, żebyście wy mieli więcej papierów, mówię, u siebie? Mówię, proszę wyjąć je stamtąd i przełożyć tylko do tej kubki. I to jest to samo. Po wielkich bólach pani z wielkim fochem wstała z krzesła i poszła pokój dalej, znalazła sygnaturę tych, tych dokumentów, poszła pokój dalej i wyciągnęła te moje dokumenty, które złożyłem rok temu. Ale to z wielkim bólem.
Także załatwiać coś u nas to jest porażka. Jeszcze jest tylko pytanie, czy ona mi... Yy, czy te dwadzieścia jeden dni teraz muszę poczekać, czy to podklepią, bo babka się dopatrzyła, że przesu-, przesuwając budynek, tu gdzieś idzie pod ziemią główny zbieracz od sączków i mówi, że ja to na zbieraczu posadowię. Ja mówię, proszę panią, to jest budynek na płycie fundamentowej i mówię, ona będzie tylko trzydzieści pięć centymetrów w ziemi. Mówię, to będzie piach, bo płyta fundamentowa jest nad ziemią. Na co ona mi, że ja bym tam, żebym dopisek tam zrobił, że ja nie będę kopał fundamentów, tylko robię płytę fundamentową trzydzieści pięć centymetrów. Ja mówię, proszę panią, przecież jest to napisane. Budynek posadowiony na płycie fundamentowej. Płyta fundamentowa wyklucza fundamenty. Jedno, jedno i drugie nie idzie razem w parze, mówię. Jak mówię, że będę robił na płycie fundamentowej, no to automatycznie nie robię fundamentów standardowych. No nie mogła tego zrozumieć, o co chodzi. Musiałem dopisek zrobić, że tylko trzydzieści pięć centymetrów wybieram gleby i tylko trzydzieści pięć centymetrów będzie wybrane, żebym zbieracza nie dotknął. Bo ten zbieracz gdzieś tu idzie. Może tu idzie, a może idzie tu. Bo mierzyła na mapce i wyszło jej, że jestem obok zbieracza. Mówię, no mieszczę się przecież na styk. To na, ale mówię później, że nawet jakbym się nie mieścił, to się czego nie ruszę. Walka z wiatrakami, naprawdę. Kurde. Ale jest. dwadzieścia jeden dni trzeba odczekać. Mam nadzieję, że się nie odezwą, to będę mógł zalewać. Nie zalewam tego wcześniej, bo agrom wie, co im tam do łba przyjdzie. I tak najbliższą godzinę. Ale gdzie ty to ciągniesz? Tam do dołu. Już zasuwaj tą łopatą. No, nie, ja sam będę robił. <laughs> Myślę, że jak to rozrzucę, to naprawdę dużo nie, nie, nie zostanie tego piachu. Jeszcze jak zagęszczarką pojeżdżę. No, pręty dojechały. Także zaraz je sobie pod bok ułożę i pręty na kratownicę są. Miałem robić podwójną kratownicę, ale zrobię pojedynczą, bo podwójna kratownica to będzie za bogato. Na, jak będę lał dziesięć betonu B trzydzieści wyleję, myślę, że jedna kratownica wystarczy. Po co podwójna? Tak mi się wydaje. Nie jestem specjalistą, jeżeli chodzi o lanie płyt fundamentowych. Op. Szybko schnie na słońcu. Słońce dopiero zaszło i się coś pochmurno robi. A jakby dobry deszcz przypierdzielił, to by mi ładnie zagęściło to. Dobry się przydał de- deszczyk taki gruby, mocny.